Gniazdka, pączki hiszpańskie, wiedeńskie czy parzone mają wiele nazw, ale wszystko sprowadza się do pysznego ciasta ptysiowego z lukrem. Są absolutnie przepyszne, delikatne i mięciutkie w środku, a na zewnątrz chrupiące. Zachowują świeżość dużo lepiej niż tradycyjne pączki drożdżowe i są tak pyszne, że na jednym na pewno się nie skończy. Do garnka najlepiej z grubym dnem wlej półtorej szklanki wody i dodaj sto pięćdziesiąt gramów pokrojonego masła, zimne czy miękkie, tutaj jest to obojętne, oraz jedną trzecią łyżeczki soli. Całość podgrzewaj do momentu, aż masło rozpuści się i zacznie się gotować. A moja szklanka, której tutaj użyłam w przepisie do odmierzania składników, ma pojemność dwieście czterdzieści mililitrów. I teraz, nie przerywając gotowania, wsyp do garnka dwie szklanki przesianej mąki, u mnie typ czterysta pięćdziesiąt, i cały czas mieszając kontynuuj podgrzewanie przez pięć minut, licząc od momentu dodania mąki. Do mieszania najlepiej jest użyć odpornej na ciepło szpatułki bądź drewnianej łyżki. Na pierwszym etapie postaraj się jak najszybciej i najdokładniej rozetrzeć całą suchą mąkę, tak aby nie było grudek i aby powstała jednolita, gładka masa. Później podgrzewaj na niezbyt mocnym ogniu, cały czas mieszając tak, aby masa się nie przypaliła. Część masy na pewno przywrze do dna garnka, jest to zupełnie normalne, ważne jest tylko, aby nie zrobiło się ono brązowe lub czarne. Po pięciu minutach zdejmij garnek z ognia i odstaw całość do wystudzenia na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Masę w tym czasie możesz od czasu do czasu przemieszać, aby stygła równomiernie. Jest gotowa do użycia po dwudziestu minutach, bądź gdy temperatura jej spadnie poniżej siedemdziesięciu stopni. Po tym czasie przełóż ją do misy miksera i ubijając trzepakiem dodawaj sześć jajek L po jednym, dokładnie mieszając po każdym dodanym jajku. Używam jajek w rozmiarze L, każde z nich waży od pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu gramów bez skorupki. Jeśli masz jajka ze sklepu, nie musisz ich dodatkowo ważyć. Jeśli natomiast posiadasz swoje jajka różnej wielkości, wbij do miski sześć sztuk, wymieszaj je tak, aby białko połączyło się dokładnie z żółtkiem. Następnie odważ trzysta do trzystu trzydziestu gramów tej masy. Z resztek możesz usmażyć jajecznicę. Po dodaniu wszystkich jajek zeskrop dokładnie łopatką ciasto z boków i dna miksera i całość ponownie króciutko wymieszaj. Ciasto na tym etapie powinno być raczej gęste, tak jak tutaj widać, ale jednocześnie powinno się dosyć łatwo wyciskać rękawem, zachowując swój kształt po wyciśnięciu, bez rozlewania się. Arkusz papieru do pieczenia wysmaruj cienką warstwą oleju. Gotowe ciasto przełóż do rękawa cukierniczego zakończonego dowolną tylką, u mnie jest to sześć B, i wyciskaj jeden obok drugiego okrągłe gniazdka średnicy mniej więcej sześciu centymetrów. Jeżeli nie masz rękawa, przełóż masę do woreczka z grubej folii, zaciśnij końce i odetnij jeden róg, tak aby powstał otwór o średnicy około jednego centymetra. Ja odcięłam tutaj zdecydowanie za dużo, więc nie sugerujcie się tym zbytnio. Gniazdka powinny być zdecydowanie cieńsze. Jeśli gniazdka wyciskane tym sposobem nie wyjdą idealnie tak jak chcesz, możesz poprawić ich kształt trzonkiem widelca lub łyżki zwilżonym w zimnej wodzie. W międzyczasie olej bądź smalec rozgrzej w dużym naczyniu do temperatury stu osiemdziesięciu stopni. Następnie nożyczkami odcinaj każde z gniazdek razem z papierem, na którym jest położone.
I delikatnie wrzucaj je na rozgrzany tłuszcz, odklejając papier. Dzięki olejowi papier bez problemu powinien odchodzić od ciasta. Gniazdka smaż na jasno-złoty kolor z każdej strony. U mnie zajmowało to około sześciu do siedmiu minut na jedną stronę. Pamiętaj, że w odróżnieniu od pączków w trakcie smażenia to ciasto mocno urośnie, więc lepiej jest smażyć mniej gniazdek na raz, zachowując spore odstępy. Ważne jest również utrzymanie cały czas temperatury oleju na poziomie stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu stopni, dzięki czemu gniazdka nie nasiąkną tłuszczem. Po usmażeniu wyjmij je na papierowy ręcznik, a kiedy lekko przestygną, możesz je polukrować. Lukier robię ze szklanki cukru pudru i trzech łyżek wody i tak naprawdę jest to połowa potrzebnej porcji, więc jak ktoś chce, to można od razu zrobić razy dwa. Gniazdka zanurzam w lukrze albo można je polukrować też za pomocą pędzelka. Dla mnie pędzelek jest wygodniejszy, a z tej proporcji wychodzi około dwudziestu sztuk pysznych gniazdek. Smacznego! A więcej sprawdzonych przepisów znajdziesz w moich książkach. W każdej z nich są najlepsze, sprawdzone również przez Was przepisy na ciasta i inne słodkie wypieki. Do każdego przepisu są zdjęcia, dokładny opis przygotowania oraz film pokazujący wykonanie ciasta krok po kroku. Kup pakiet już teraz w promocyjnej cenie na sklep kropka orchideli kropka com. Zapraszam.